O piątej rano zadzwonił budzik. Chwilę po tym, jak na zwołanie przestała grać muzyka za oknem i skończyła się biesiada. Szybko wstaliśmy, towarzysz zrobił sobie kawę do termosu, wcześniej podgrzewając wodę w mikrofalówce i ruszyliśmy dalej. Kierowaliśmy się na północ do wsi Slatina. Szybko się okazało, że niektóre drogi dobrze wyglądają tylko na mapie. Trzeba więc było nadrobić nieco drogi, ale pozwoliło to zakosztować nieco więcej rumuńskiego klimatu. W pewnym momencie w mroku zauważyłem coś odbijającego światło reflektora. Początkowo wyglądało to na jakiś przydrożny znak, ale nie byłem do tego przekonany. Już wkrótce się przekonałem, co to było. A był to zupełnie nieoświetlony wóz konny poruszający się drogą. Krótko potem coś uciekło z pobocza wprost do ciemności. A już po chwili napotkaliśmy niemało statko baranów.
A po nich drogą spacerowali przyszli dyrektorzy i politycy. W końcu była i ona, Slatina. Niedaleko za znakiem asfalt się skończył i wtedy zrozumiałem, że za końcem świata może być coś jeszcze. Ale nie powiedziałem wam najważniejszego, czyli po co w ogóle tam pojechaliśmy. Plan na ten dzień zakładał, że zawiozę mojego towarzysza do dolinki Stana lui Burnei, skąd rozpocząłby wędrówkę na najwyższy szczyt Rumunii, Moldovanu. Stamtąd miał się udać szczytami do jeziora Balealac, które znajduje się na słynnej drodze transfogaraskiej. Ja udałbym się tam samochodem i spotkalibyśmy się na miejscu. Droga gruntowa niestety nie była na tyle równa, aby po niej jechać szybciej. Może bym się nawet o to pokusił, gdybym na stałe mieszkał w okolicy.
Wlekliśmy się, bo inaczej tego nie można było nazwać, a w głowie pojawiło się sporo wątpliwości do sensu kontynuowania jazdy. Wpadliśmy na pomysł, że jeśli spotkamy kogoś jadącego w tym samym kierunku, to mój towarzysz spróbuje się zabrać z nim w dalszą drogę. Gdy przed nami było do pokonania jeszcze trzydzieści pięć kilometrów tą drogą, w lusterku ujrzałem zbliżające się światła. Zatrzymałem się i spytaliśmy, dokąd jedzie tamten człowiek. Mieliśmy szczęście. Jechał samotnie właśnie do doliny Stana lui Burnei. Nastąpiła więc szybka przesiadka i w razie czego byliśmy w kontakcie. W pierwszej kolejności udałem się na stację benzynową do Curtea de Arges, aby zatankować i zjeść śniadanie.
Zbyt długo nie jadłem w pojedynkę.
Czekaj, czekaj. Stój tam. Stój, bo mi pasztet cały poliżesz. Który mam na dole. <clears throat> Czekaj, jeden gryz ja, jeden ty, dobra? Mm-mm. Nie, nie, nie. To nie.
Mój nowy towarzysz nie odstępował mnie ani na krok, ze smakiem spoglądając na każdego gryza, którym się uraczyłem.
No ale zostaw też coś dla mnie. <laughs> Łakomczuchu. Ja o suchej bułce tu zostanę.
Nie mogłem być obojętny wobec potrzeby bliźniego. A na deser miałem dla niego coś jeszcze.
Chcesz jeszcze jednego? Dam ci ostatniego, bo jeszcze pewnie twoi koledzy będą chcieli.
Po wspólnej uczcie z drobnym psiakiem udałem się dalej w kierunku Transfogaraskiej. Na jej samym początku czekała na mnie jeszcze jedna atrakcja. Gdzieś na wzgórzu w Transylwanii, przy drodze Transfogaraskiej, znajdują się ruiny zamku Poenari, znanego też jako Cytadela Poenari. Pierwsze elementy zamku wzniesiono w trzynastym wieku, a w piętnastym wieku został on rozbudowany przez Vlada Tepesza, znanego jako Vlad Palownik. Był on również utożsamiany ze znanym Drakulą. Do zamku prowadzi tysiąc czterysta osiemdziesiąt schodów, a przed samymi murami można doznać szoku, bowiem zlokalizowano tam dyby, topór oraz postacie nabite na pal. Vlad Tepesz słynął z niebywałego okrucieństwa wobec swoich przeciwników. Z ruin zamku rozciąga się niesamowity widok i choć zbyt wiele do zwiedzenia tutaj nie ma, to warto było wspiąć się na te wszystkie stopnie, aby znaleźć się w tym miejscu, w którym słynny Dracula faktycznie przebywał.
Tam też poznałem Mariusza, obywatela Rumunii. Gdy spytał, skąd jestem i odpowiedziałem from Poland, od razu ktoś obok odpowiedział po polsku: o, a my też z Polski. Zamieniliśmy z Mariuszem kilka słów i powiedział mi, że ma znajomych w Poznaniu. Po powrocie do samochodu na parkingu spotkałem kilku czworonożnych przyjaciół, którzy coś ode mnie dostali. Gdy już jechałem dalej, mój telefon zaczął wyć jak karetka, a na ekranie pojawił się dziwny komunikat po rumuńsku. Czytając na szybko zrozumiałem jedynie, że chodzi o drogę siedem C, czyli Transfogaraską. Pomyślałem, że skoro jest jakaś blokada, to dojadę tak daleko, jak tylko mi się uda. Myliłem się. Nie chodziło o żadną blokadę, o czym przekonałem się już po chwili. Przy drodze stał wygłodniały niedźwiedź oczekujący na przysmaki od przyjezdnych.
Jednym z rozpoznawalnych miejsc na trasie jest zapora Vidraru, pod którą ekipa Stop Gear wraz z Jeremym Clarksonem spała w swoich samochodach. Będąc tam, otrzymałem telefon od kompana, że zdobył szczyt, ale ze względu na pogodę nie da rady dojść do Balealac. Umówiliśmy się więc w Curtea de Arges. Miałem jednak jeszcze trochę czasu, więc postanowiłem, że spróbuję zdobyć Transfogaraską. Z ułańską fantazją pognałem ku Balealac, radośnie wymijając napotkane na drodze niespodzianki. Droga ta, zdaniem Jeremiego Clarksona, była równa i gładka jak twarz nastolatki. Lepiej tego nie dało się porównać.
Trasa Transfogaraska jest drugą, najwyżej położoną drogą w Rumunii, a jej najwyższy punkt jest na wysokości dwa tysiące czterdzieści dwa metrów nad poziomem morza. Została wybudowana przez Nicolae Ceaușescu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery i miała znaczenie militarne. Na trasie znajduje się również toaleta z jednym z najpiękniejszych widoków. Szkoda, że zamknięta.
Nic nie zwiastowało kłopotów tego dnia, aż do chwili wpadłem w dwie dziury, jedna po drugiej. Bałem się, że to koniec przygody. Zatrzymałem się, aby sprawdzić, czy wszystko ok, ale przypomniałem sobie o niedźwiedziach. Ruszyłem więc dalej i... Tak. Ponownie szybki rzut oka na koło. Nie zdejmowałem, wiecie, niedźwiedzie.
Po chwili okazało się, że coś wpadło między tarczę hamulcową a klocek. Dalsza jazda była sprawdzeniem zbieżności i zachowania samochodu na zakrętach. Wszystko wyglądało w porządku. A już za chwilę miałem dostać nagrodę za tę chwilę podniesionego ciśnienia. Bandy brunatne były na wyciągnięcie ręki.
Gdy odebrałem towarzysza i pojechaliśmy do hotelu, zauważyłem, że za oknem coś miauczy. Wyglądało na to, że jakiś kot gdzieś utknął. Udałem się więc do obsługi hotelu, która mnie wpuściła na podwórko, udostępniła drabinę i jakiś ręcznik i udało się wyjąć małego kotka spod okienka piwnicznego. Kilka godzin później sytuacja się powtórzyła, ale już nie było obsługi hotelu, a ja nie miałem dostępu na podwórko. Trzeba więc było czekać do rana.